Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Prawo w minutę, prawnicze espresso. Dzisiaj opowiem Ci o zatarciu skazania. Zatarcie skazania to taka instytucja w prawie karnym, która pozwala na to, że Twoje skazanie po upływie pewnego okresu czasu uważa się za niebyłe. Jeżeli chodzi o zatarcie skazania, dotyczy ono wszystkich kar i tutaj niezależnie od tego, czy zostałeś skazany na karę grzywny, ograniczenia wolności, czy też pozbawienia wolności, po upływie pewnego okresu czasu Twoje skazanie ulegnie zatarciu. Tak samo w przypadku skazania na karę pozbawienia wolności w zawieszeniu warunkowym jej wykonania. Jeżeli chodzi o zatarcie skazania w przypadku większości kar, następuje ono z mocy prawa. Natomiast w przypadku, gdy byłeś skazany na karę pozbawienia wolności do lat 3 i upłynęło już 5 lat od wykonania Twojej kary, możesz starać się o zatarcie tego skazania, składając wniosek do sądu. Taki wniosek przygotowałem dla Ciebie, możesz go sobie pobrać. Jest on w linku na dole wideo.